Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jakie zdobycze upolowaliśmy na zakupach w sklepie Kaufland w Niemczech. Myślę, że są to takie fajne, świąteczne perełki. Nie jestem pewna, czy one są na co dzień w Kauflandzie dostępne, ale teraz w tym okresie świątecznym jest naprawdę tego mnóstwo. Także jeżeli mieszkacie w Niemczech i chcielibyście świąteczne zakupy robić w jednym miejscu, to Kaufland jest najlepszym sklepem. Wiadomo, że Lidl, Aldi, Penny to są sklepy, gdzie są takie podstawowe produkty, a jeżeli szukacie już czegoś wyjątkowego, oryginalnego albo twarogu, no to jednak trzeba wybrać się do sklepu Kaufland bądź Real, ale akurat tutaj korzystamy z Kauflanda, bo bardzo lubimy. Także zobaczcie sobie, co upolowaliśmy na święta w Kauflandzie. Rzuciło mi się w oczy, słuchajcie, Glühwein, czyli po prostu czyli grzaniec, grzane wino, ale w takim bardzo fajnym wydaniu, słuchajcie, Omas Glühwein, czyli jakby wino babci. I wzięłam, słuchajcie, na spróbowanie. Tutaj mamy, nie, 1 litr, a myślałam, że to jest mniej, bo zawsze jak kupuję się, wiecie, w tych takich większych pudełkach, typu jak tutaj mam sok, to to też jest, a nie, to jest 1,5 litra. No dobra, w każdym razie bardzo fajnie to wyglądało, kosztowało około euro 19 czy coś takiego. Super opcja na prezent, ja zabieram też to właśnie do Polski na prezent, bo wygląda po prostu elegancko. Pierniczki na święta, jak znalazł, dlatego wzięłam też, słuchajcie, kilka paczek. Tutaj mam akurat dwie, tutaj mamy czekoladę mleczną i mamy z aprikozę, czyli jakby z brzoskwinką wypełnienie, czyli jakby no z brzoskwiniowe wypełnienie. I myślę, że takie właśnie pierniczki jak najbardziej też można na prezent komuś podarować trochę słodkości w ten ponury <laughs> świat, te ponure czasy wszędobylskich strajków i walk o wszystko, także super. No tutaj Was chyba zaskoczę, a mianowicie kawior. Słuchajcie, ja kawioru pierwszy raz spróbowałam dopiero mieszkając w Niemczech. W Polsce nigdy nie miałam okazji kosztować kawioru. I też kupujemy, słuchajcie, zawozimy na święta.
Można taki kawior, słuchajcie, jeść łyżką, można jeść jakimś krakersem, można jeść na chlebku. My akurat taki kawior po prostu przyozdabiamy śledzia, rybkę i kładziemy to na takie właśnie surowe rybki, matiasy czy fiorelle, także kawior tutaj akurat jakiś ruski kawior, proszę bardzo. To jest kawior, czy tu będzie napisane, z czego to jest kawior? Bo wiecie, bo ostatnio mieliśmy kawior z łososia chyba. Z łososia? Tak, bo był pomarańczowy. Nie, a tutaj po prostu kawior, on już jest po prostu w oleju. No, jeżeli nie jedliście kawioru, to słuchajcie, no smakuje rybą i szczela między zębami, więc ja ogólnie nie jestem fanką, dla mnie nie jest coś takiego wow. Fajnie wygląda jako ozdoba, ale tak w smaku. O, i właśnie do takich rybek, do takich matiasów, taki kawior na wierzch, żeby położyć, sprawdza się idealnie i wtedy jest tak, wiecie, ładnie i smacznie, <laughs> jak ktoś lubi śledzie, bo ja nie cierpię. Tutaj mamy, słuchajcie, rybkę fiorella. I ja nie mogłam skumać, co to jest za ryba, żeby wytłumaczyć mojej mamie, a Adam mówi, że to jest po prostu filet z dorsza. Tak? No chyba tak. Proszę bardzo, tak wygląda fiorelka. Ta ryba jest pyszna, to polecam. Udało nam się oczywiście, słuchajcie, upolować twaróg. Tu jest nawet napisane polnische twaróg. Także będą ruskie pierogi. No, w Kauflandzie jest twaróg. Bardzo lubimy, słuchajcie, w naszej rodzinie łososia i też kupiliśmy taki płat łososia. To nie wychodzi najtaniej. Najtaniej wychodzą Wam chyba takie gotowe jakby tylko do piekarnika, ale one już są w jakiejś marynacie rzeczy. Jednakże nam te marynaty średnio tutaj smakują i kupujemy po prostu zwykły kawał łososia, którego będziemy sami, słuchajcie, przyrządzać. Cenowo, jak sami widzicie, za 620 deko, tak? Ponad pół kilograma płacimy 7,43 za taki płat. To już musicie sami ocenić, czy to jest drogo, czy to jest tanio. Łosoś nie jest tanią rybą, więc dla porównania były też paczkowane po 400 gramów i to były jakby dwie sztuki w środku, bo oni pisali dwie sztuki 400 gramów i to kosztowało około 4,49, także no taki płat akurat w tym wypadku się po prostu opłaca. Jeżeli szukacie w Niemczech dobrej rybki do rybki po grecku, no to zapraszam Was tutaj do kupienia, <laughs> zapraszam Was do kupienia, polecam Wam kupić Alaska Sea Lachs Filet. Proszę bardzo, najlepsza, my ją kupujemy co roku i ona bardzo nam się sprawdza. Jest pyszna. W Kauflandzie też możecie kupić te laleczki. Melania akurat jest zafascynowana nimi teraz.
Nie wiem, to ma takie.
No i one się nazywają Enchias Animals, coś takiego. I to są laleczki, które tutaj jest laleczka lis. I ona ma przyjaciela prawdziwego liska, prawda?
Mhm.
I są jeszcze różne inne zwierzątka, tak? Akurat to kupiła za swoje pieniążki, także... Kochani, przeniosłam się w inne miejsce, bo tutaj mam już całą torbę spakowaną do Polski i Melasia będzie mi podawać. Tutaj w Kauflandzie możecie kupić alkohol frei, grzane wino z dodatkiem miodu. To jest tutaj nazwane w ogóle taki winter punch. Ale ja już kiedyś to piłam i to smakuje jak grzane wino. Udało mi się dostać taką, wiecie, edycję alkohol frei, wolną od alkoholu.
A to jest
I też jeżeli jesteście kierowcami, czy gdzieś jeszcze podczas Wigilii musicie jechać, wiecie, odwieźć babcię, przywieźć kuzyna, no to to jest super opcja, żeby się tego, słuchajcie, napić.
Teraz to tutaj ma.
Kolejna sprawa, kupujemy też zawsze taki chlebek, pumpernickel, i na nim właśnie podajemy go z rybką, bo tutaj w Niemczech bardzo popularne są takie kanapki z ciemnego chlebka. On jest taki, zobaczcie, bardzo, bardzo cieniutki i na niego się właśnie kładzie rybkę, no to kawior i takie kanapeczki jako takie zakąski się je. Także tutaj w Niemczech to jest bardzo popularne.
Tutaj.
Tak, jako że mój mąż jest prezentem pod choinkę, ma urodziny 24 grudnia, także po Wigilii, późnym wieczorem zawsze pojawia się, słuchajcie, jakiś drineczek na stole za urodziny. Także tutaj tym razem udało nam się taki zestaw upolować. I to jest, słuchajcie, whisky i do tego jest jakiś tonik, żeby sobie to pomieszać. Kawa nasza magdeburska, zawsze ją kupujemy, nam bardzo smakuje. Mamy w Magdeburgu palarnię kawy i taką kawkę sobie kupujemy i też zawsze bierzemy, gdzie jedziemy, bo my pijemy dużo kawy.
I takawa mi się to już pokazywałam w kuchni. To mi teraz. Kolejna sprawa, słuchajcie. To się nazywa strudel. Strudel. Stolen, strudel. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Tutaj też jest takie bardzo popularne na święta ciasto w środku z jakimiś, tutaj akurat mamy z marcepanowymi jakimiś, z marcepanem i z orzechami. Proszę bardzo, ale są różne, są z rodzynkami i też to ciasto zawsze kupujemy na święta. Bardzo popularne. Tak smakuje jak taka mocno zbita babka. Z nadzieniem w środku typu właśnie, nie wiem, czy tam rodzynki, czy coś, także to jest chyba w Polsce się strudel nazywa, ale nie jestem pewna. I tutaj hit tych zakupów, słuchajcie, postanowiliśmy w tym roku zakupić szynkę. W Niemczech są bardzo popularne, powtarzam cały czas, w Niemczech i w Niemczech, wiecie, żeby się nikt nie doczepił, ja mówię tutaj o naszym tutaj, wiecie, magdeburskim klimacie. W Niemczech bardzo popularne są szynki. Taką szynkę się kupuje, są dostępne jeszcze większe na całe rodziny. Tak jak widzicie, ona w zestawie ma drewienko, ma nóż, jest szyneczka i to stawiamy na stół i każdy może sobie taką długo dojrzewającą szyneczkę ukroić plastereczek i sobie zjeść. Tak, to jest, słuchajcie, czy to ma nazwę? Ja nie jestem dobra w mięsach, słuchajcie, w szynkach. No to jest po prostu taka, wiecie, sucha szyneczka, zresztą tak jak widzicie na zdjęciu. Ja już to wczoraj otwierałam z Adasiem, mogę Wam tutaj otworzyć i zademonstrować, co jest, słuchajcie, w środku. W ogóle bardzo się opłaca kupić tą szynkę dla samego noża, który jest w środku.
Mama, mogę tego zobaczyć?
Tak. Proszę bardzo, to jest ta szyneczka i ją się nabija. Proszę zobaczyć tę szyneczkę. To jest nóż. Nóż jest bardzo dobrej jakości, słuchajcie, ostry, fajny, taki, tiru, tiru. Czekajcie, zdejmę może pochwę. O, taki specjalny, fajny nóż, taki, wiecie, porządny.
Pokaż.
Misiu, noża ci nie dam, żebyś nie zrobiła sobie krzywdy, dobra?
A ja chcę tego.
O, mogę ci tylko tak pokazać, jak jest zabezpieczony. To sobie zobacz, ale nie wyjmuj z tego, tak? Z folii. I do tego mamy, słuchajcie, w zestawie drewienko. Tutaj nabijamy szyneczkę i możemy sobie, słuchajcie, na stole postawić. I kto chce, podchodzi i sobie kroi.
Uuu, ja, ale ładny ten.
Także super sprawa. Tej szynki, słuchajcie, może się wydawać, że nie ma dużo, ale to się kroje cieniutkie plastereczki.
Muszę.
Także <laughs> myślałam, że wyjęłaś to, misia.
To ja.
Tutaj nie mam.
Dobra, okej. Także schowamy, tak? I zawozimy to na stół do babci na pierwsze i drugie święto, bo na Wigilii u nas w domu mięsa nie ma.
Zobacz, ty tutaj masz, mama.
Także o, to jest kilogram. Tu jest napisane, że jest kilogram tej szyneczki. Ja nie przepadam, ja nie jem takich rzeczy, ale tutaj męska część domowników na pewno się ucieszy.
Tutaj masz, tutaj masz.
Tak, już biorę, misiu, poczekaj, zamknę. A i taka, słuchajcie, duże szyneczki były po 50 parę euro, a te mniejsze były po 18 chyba, 18 albo 17, coś takiego. Także to naprawdę z wielkim sercem Wam polecam, to fajna zabawa, fajnie wygląda. Oczywiście marcepan, święta to chyba jest taki czas marcepanu. Ja nie przepadam, ale domownicy lubią, dlatego zawsze kupujemy jakiś taki mały kącik, mały marcepanowy torcik, czy tam jakieś, wiecie, ciasteczko, czy coś takiego. Oczywiście rybki. Ja na Wigilii stawiam te rybki, wyjmuję je z puszki, nic nie robię, słuchajcie, no bo ja tego nie odtworzę tego smaku.
Taka sama, mama.
One są przepyszne, to są ryby w occie i to są pieczone ryby w occie, także one są przepyszne. Też polecam Wam z całego serca. Najlepsze są w Pennym, ale te też są całkiem, całkiem, całkiem dobre. Ryba w occie, super, lubię.
Ty tutaj masz.
A tu jeszcze pierniczki. Tu jeszcze wzięłam pierniczki, słuchajcie, w czarnej czekoladzie. Jakby ktoś lubił w czarnej. Aha, i to już wszystko, tak?
Ja lubię ten.
No dobra, to już wszystko.
Ja lubię.
Także kochani moi mili, jeżeli Wam się podobał taki haul właśnie z Kauflandu, rzeczy na święta, takich wiecie, świątecznych, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie mnie wspierać. Oczywiście zapraszam do komentowania, piszcie, co u Was się je, co kupujecie, gdzie macie w jakichś sklepach jakieś może fajne nowinki. Dajcie koniecznie znać, czy kiedykolwiek jedliście taką szynkę, gdzie się samą kroi. I tymczasem uciekam.